Cześć Wam, kłania się Piotrek z redakcji Think About. Dzisiaj opowiem Wam kilka słów na temat drukarki H P Deskjet Advantage pięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt pięć, czyli urządzenia biurowo-domowego wycenionego na około pięćset złotych. Jest to dosyć uniwersalne rozwiązanie pozwalające na skanowanie, faksowanie, drukowanie i kopiowanie dokumentów, przy czym kopiarka wykorzystuje moduł A D F. Ponadto zastosowana kaseta na papier pomieści sto arkuszy A cztery, natomiast podajnik wyjściowy zmieści dwadzieścia pięć kartek. Zarówno drukowanie, jak i skanowanie odbywa się w rozdzielczości tysiąc dwieście D P I, przy czym jest to całkiem niezły wynik, a wydruki, podobnie jak w przypadku pozostałych drukarek H P, wychodzą całkiem nieźle, szczególnie jeżeli chodzi o fotografie i obrazy. Powiewem nowoczesności w tym urządzeniu jest dwa przecinek dwa calowy wyświetlacz dotykowy oraz funkcja Wi-Fi z obsługą druku mobilnego H P ePrint. Najsłabszym ogniwem w tym wypadku okazuje się moduł kopiarki, który nie dość, że pracuje tylko jednostronnie, to jeszcze na zadrukowanie dziesięciu stron potrzebuje trzech minut i dwudziestu pięciu sekund. Rozczarowaniem może okazać się również praca modułu Wi-Fi podczas instalacji urządzenia. Ma on spore problemy z nawiązaniem odpowiedniego połączenia z routerem, ponadto połączenie to nie zawsze jest stabilne. Może się okazać, że zainstalowane wcześniej urządzenie nie może się połączyć ponownie z komputerem. Oczywiście alternatywę stanowi wygodne połączenie z wykorzystaniem kabla U S B typu B, jednakże nie jest on dołączany do zestawu. Może więc okazać się, że jesteśmy zdani wyłącznie na połączenie Wi-Fi, które jest po prostu w tym wypadku irytujące. Podsumowując, na plus zaliczamy niezłe wyposażenie drukarki, bardzo dobre czasy wydruków ogółem oraz bardzo ładne wydruki fotograficzne. Na minus natomiast zaliczamy czasy kopiowania oraz pracę modułu Wi-Fi podczas instalacji urządzenia. Pomimo tych dwóch małych niedogodności, jest to naprawdę ciekawa propozycja w tej klasie cenowej, dlatego otrzymuje od nas ocenę cztery w pięciostopniowej skali. Jeśli nagranie okazało się pomocne, pamiętajcie kliknąć subskrybuj. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!